Koszykarze Stelmetu grają o awans do 1/8 finału Pucharu Europy. Po zwycięstwie nad Zenitem Sankt Petersburg jutro mistrzowie Polski podejmą niemiecki MHP Riesen. Ekipa z Ludwigsburga nie zachwyca, to ostatnia drużyna w grupie. Zielonogórzanie będą faworytami. Jest tylko jedno ale. Muszą pierwszy raz w rozgrywkach o Puchar Europy wygrać na własnym boisku.
Idziemy krok po kroku, chcemy dać wszystko sobie, chcemy wygrać, a najważniejsze jest wiedzieć, jak to wygrać i 40 minut walczyć i grać bardzo mocno.
Najlepiej zagrać tak jak w Ludwigsburgu. Stelmet po pierwszej kwarcie tracił do rywali 9 punktów, ale kolejne trzy części rozstrzygnął na swoją korzyść. Kluczem do sukcesu była skuteczna obrona. MHP Riesen w każdej kwarcie zdobywał po zaledwie 16 punktów. Stelmet zwyciężył 82-73.
Na pewno taktycznie będziemy gotowi. Mam nadzieję, że ta hala się trochę bardziej zapełni niż ostatnio i na pewno kibice, żeby nam dodali tej energii.
Warto wygrać, by nie czekać na mecz ostatniej szansy.
Stelmet ma olbrzymią szansę, aby zakwalifikować się do kolejnej rundy, do fazy pucharowej, ale musi pamiętać, że ten ostatni mecz będzie grał w Wenecji i wygrać tam nie będzie wcale łatwo.
Wygrać z Ludwigsburgiem, a potem nawet jednym punktem w Wenecji. To wariant optymistyczny. Po ewentualnej porażce z Niemcami awans uratuje minimum 10-punktowe zwycięstwo we Włoszech. Na mecz Stelmet MHP Riesen zapraszamy jutro od 18:50 do TVP Sport.